Nie ma jak weekend na sumowej mecie. Tu wychodzi taki kanał.
Bagno.
Bagno. Tam. dwa siedem. Tu spada na piątala. O, taka żabianka. A tędy idzie rynienka taka. trzy, cztery. Łączy się z tą wodą. Tam jest wyjście. A od tego idzie taka z dużej wody zrobiona przykoska tam. I czekamy sobie, aż delikwent przyjdzie sobie z wody, tam, stamtąd. I sobie przychodzi po cefalki i robi im Pacmana.
Bagno.
Bagno, wjebałeś mi się w żyłkę. Cefalki robią wtedy boom, a on robi. A my tu stoimy
Tego, ten.
już chyba z tydzień i a potem spadł. Bywa i tak. I życzę wszystkim takiego pięknego weekendu.